Witam Was dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wczoraj dobiegł końca czterdziesty drugi tydzień tego roku, w związku z tym mogę go dla Was podsumować. To jest pierwszy wykres. Widzicie na nim w tygodniowym ujęciu, ile pojawiało się ogłoszeń co tydzień. Ostatni tydzień osiemset pięćdziesiąt dziewięć ogłoszeń, co nie jest ani najwyższą wartością, ani, ani najniższą. Te wartości oscylowały od niecałych siedmiuset do prawie dziewięciuset. Tyle ogłoszeń wchodzi do raportów. To jest drugi wykres, w którym macie znowu tygodniowe ujęcia, ale nie samochodów, które weszły na rynek, tylko samochodów, które zeszły na pniu. W zeszłym tygodniu były to pięćdziesiąt dwa ogłoszenia, czyli około sześć procent wszystkich ogłoszeń, które się pojawiły, co również stanowi względnie typowy wynik. Na przestrzeni czterech ostatnich tygodni ilość ofert, które schodziły na pniu, wahała się od mniej więcej pięciu do mniej więcej ośmiu procent. Marką, która najczęściej schodziła na pniu w zeszłym tygodniu, jest Audi, to jest osiem sztuk, potem Saab sześć sztuk i Peugeot ex aequo z Mercedesem po pięć sztuk. Generalnie lepiej obrazuje rynek nie to, co wchodzi w ogłoszenia, tylko to właśnie, co schodzi na pniu. Większość ogłoszeń, które widzicie na O L X-ie czy na Otomoto, to są ogłoszenia z roszczeniowymi cenami, które będą tak wisieć w nieskończoność. W związku z tym one średnio obraz-, obrazują rynek. To, co schodzi na pniu, jest często w innych cenach od ogółu i na nich, czyli na tych ogłoszeniach, które schodzą na pniu, teraz się skupimy. To jest pierwszy wykres, w którym widzicie średnie ceny samochodów, które schodziły na pniu w ujęciu dobowym. Każdy punkt to jest jedna doba. W związku z tym można te ceny uznać za niestabilne, ponieważ jeżeli w trakcie jakiegoś dnia zejdzie kilka zwykłych samochodów, to średnia mm, usytuuje się mniej więcej na poziomie dwudziestu tysięcy, a jeżeli w którymś dniu zejdzie na przykład dziewięćset jedenaście na pniu, to wtedy widzicie taki wystrzał jak tu na końcu tego wykresu. Normalne ceny y, dobowe oscylują właśnie gdzieś, rzadko kiedy spadają poniżej kilkunastu tysięcy, rzadko kiedy skaczą powyżej trzydziestu tysięcy, no ale tak jak już powiedziałem, wszystko zależy od tego, co w danym konkretnym dniu zejdzie na pniu. Na tym wykresie widzicie wolumen. On jest względnie podobny do tego poprzedniego, ale nie identyczny. Tutaj nie ma średnich, tylko są sumy cen samochodów, które schodzą na pniu. Oczywiście mowa o cenach y, ofertowych, które widać w ogłoszeniach. I tutaj główną różnicą jest to, że na osi Y pionowej mm, mamy setki tysięcy złotych, a nie dziesiątki tysięcy złotych, jak w przypadku poprzedniego y, wykresu. Na koniec dwa wykresy, które obrazują podobne wartości co dwa poprzednie, tylko nie w ujęciach dobowych, tylko w ujęciach tygodniowych. W związku z tym te ceny, te ceny będą dużo stabilniejsze. Jeden samochód premium już nie będzie tak mocno windował średniej, ponieważ średnia w przypadku każdej wartości jest z całego tygodnia. Najpierw macie tutaj średnie ceny w ujęciu tygodniowym. Mamy tu trzydziesty dziewiąty tydzień, czterdziesty, czterdziesty pierwszy i czterdziesty drugi, czyli zeszły, oraz tutaj To samo, tylko tygodniowe ujęcie wolumenu, czyli sumy tych cen. Będę Wam takie podsumowanie robił co tydzień. One będą się prawdopodobnie rozwijać. Będę wpadać na nowe pomysły. Może Wy mi będziecie coś podsyłać. Na zdziś, zdzis kropka com to jest strona, która patrzy na cały rynek, patrzy na to, co wchodzi, na, na to, co schodzi, generuje dużo danych. W różny sposób można to obrabiać, można odpowiadać w różny sposób na różne pytania. Także do zobaczenia w następny poniedziałek. Cześć!